Siema, widzowie, z tej strony Wektor. Skończył mi się kolorowy nick. No i dupa. Ale jednak mi się nie skończył, wiecie czemu? Bartek, wiesz czemu?
Nie wiem czemu.
Bo wykupuję karnet plus.
Aj.
<laughs>
On płacze i się śmieje.
Boli. Kupiłem przez PSC, bo akurat ogarnąłem. Dobra, <laughs> widzimy się, jak to ogarnę. Dobra, już jesteśmy. Odblokowaliśmy piękny karnecik, co nie, Bartek?
Tak, dokładnie.
Wreszcie. Ale fajno! Dobra, może odblokujemy dzisiaj jakąś postać?
Też gotowość.
Będzie czy nie będzie? Czekaj. Itemy z karnetu odblokowywuję, bo ja tylko trzymam myszkę, chciałem powiedzieć. Titera opening. Legendarny! No, <laughs> nie no, to był rzadki. Tutaj mityczny chyba jest. Ej, co? Tutaj LARRY i LAWRIE w ogóle jest. Mam epicki i mityczny. Naklejka do czy co to? Mityk. Punkty mocy! Czekaj, daj pozbierać. <clears throat>
Zbieraj, zbieraj, no spokojnie.
Epicki. Ej, coś mi w krześle walło. Słyszeliście to?
Słyszałem, słyszałem, ja to słyszałem.
O kurde. Ja bym się bał.
Oprócz tego, że jego krzesło tak skrzypi, to jeszcze mu coś tam walnęło.
To jeszcze bardziej zaczęło chyba skrzypieć. To przez ten stardrop. O kurde, chyba coś złamałem. Ej no, coś złamałem, ale to ciul. Zostawcie lajki, będzie na nowe krzesło epicki. I teraz chyba bardziej jak się odsuwam w tył, to czuję, że na prawą sodzę, a to prawa... Epicki. To prawe gówno jakieś tam. 1000 punktów mocy. <clears throat> Bardzo rzadki.
Rare. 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 <laughs> Brata odkleił.
Rare?
Rare. Super rare. Za ile?
Kiedy brata leciutko poniosło.
O! Tak! Bartek! Wiesz, kogo odblokowałem?
Co? Kogo? Kogo?
Widzowie, kupujemy to. No to cyk. Kiedy otwiera się buda? No to cyk. No cyk.
Larry'ego i Larwiego trafiłeś.
Odblokowałem. Przełączyłem sobie.
No, wiedziałem.
Upgrade'ujemy go.
A skąd wiesz, czy będziesz nimi grał? Na razie ich nie upgrade'uj.
Upgrade'ujemy go na maksa. Co ja będę pierdzielił, no. Dobra.
Ja się w tańcu nie pierdzielę.
Dobra, to ogarniemy. Nie. No to gramy nową postacią. Ej, tak szczerze? Testujemy nową postać.
Jaki sobie gadżet kupiłeś? Kupiłeś sobie ten, co możesz się wymieniać brońmi?
To. Sorry, widzowie, słychać było mnie dwuznacznie.
No to...
Według mnie on jest OP.
To?
Znaczy dwa na raz, dwa na raz.
Dwuznacznie? <laughs>
Proszę. Co ja gadam?
Kolegę odkleiło po raz trzeci.
Najechałem chyba na kabel od słuchawek. Trzech! Trzech larych! Łącznie. Najechałem na kabel od słuchawek. Sorry, za duża podjarka. Słychać mnie? Dobra, słychać?
To słychać, słychać. I tak lubię grać.
Kocham Larry'ego i Lawry'ego. <laughs> The best postać. Ej, ale tak szczerze, fajnie mi się nim gra jak na pierwszy raz.
Tak szczerze. Ale to dlatego, bo oni są mega OP, jak każda nowa postać, która jest dodana. Zobacz, on bije
Nie, Kit tak szczerze był OP, ale najgorzej mi się nim grało. Znaczy, w ogóle nie grałem, ale on...
ale patrz, on bije podwójny damage. Rzuć w tą Piperkę i zobacz.
No? No właśnie, to jest OP.
On bije podwójny damage. On bije podwójny damage.
Lecisz! Ja zmienię się z nim z bronią. Też, Lawrie. To jest Lawrie chyba, nie?
Nie wiem.
Czemu jesteśmy Larry? Nie wiem.
Lecisz go. Lecisz, lecisz, bocik.
Ja nie dosięgam do niego, a tu kolejny Rary.
O nie, ała, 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 ała.
Uciekaj, bot! Kolejny! Lecę z nim już na krótko.
No ile was?
O!
<coughs>
Sorry, to co tam się stało, to... Bot porobił dwa doła! Znaczy jedno. <clears throat> Nabij ulta na nich.
Ua!
Ej, czekaj.
Deszcz, o!
To jest ta Piper!
Ta, na której testowaliśmy twojego zadymiarza. O! O, dostałem, dostałem! Houston, mamy problem.
Selecę, selecę w klapkach Nike'a, w klapkach Nike.
Nie, to nieodpowiedni moment, nieodpowiedni.
<laughs> Lecę! <laughs> Umieraj, Zbyszek!
Daj nabić ulta na tej par... A! No to właśnie umarłeś, Zbyszek.
No, nabijaj, nabijaj.
O!
Zaczekaj na mnie, ja go rozwalę, zaczekaj tylko.
Ja się boję tego Larry'ego. Czy Larwiego?
Nie podchodź, zapamiętaj, nie stresuj się.
Nie wiem.
Bo ja ich mogę zbombardować.
Skubaniec.
Dawaj, se lecisz, se lecisz w klapkach Nike'a, w klapkach Nike'a.
Ej, proszę państwa, ale zgranie, ale nam to pykło.
To jest najlepsza postać według mnie, tak szczerze, bo teraz jest strasznie OP. Wyjdźmy na chwilę.
Jasne.
Starżo. Bardzo rzadki. Epic. Klaskający Edgar.
<laughs>
<laughs> Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy są aktywni.
Też mam Star Dropa.
No, aktywni, tak? Aktywni. Ej, ale...
Legendarny! Co jest?
Co masz?
Bardzo rzadki, tak na serio. O.
Co tutaj będę mógł sobie odblokować? Kurde, koletki nie biorę, tego. Jakie są postacie w mityku? Piper. Pipe. Ona ostatnio była w bardzo rzadkich.
Co?
Znaczy... Nie.
Piper była w epickich.
Nie, dawno temu.
Co?
Piper.
Piper jest w mitycznych?
Epickich.
No właśnie.
Piper, Pam, Frank, Bibi, Nani, Grom, Bonnie, Gale, Belle, Ash, Lola, Sam, Menda, <laughs> Hank, Pearl, Max, Tara, Mortis, Pan, Pekiełek, Byron, Squeak, Lola, Rufs, Bus, Kieł, Ivy, Janet, Otis, Ghostbuster, Szary, jakiś RT, nie wiem, jakiś Willow, to chyba jakiś William.
Tak szczerze? <laughs> Dog, Chuck, Charlie, Spike, Leo, Sandy.
Ale to już jest w Legę.
Ta. W ogóle ostatnio sobie myślę,
Ostatnio to on wbił kruka, widzowie.
no i trafiłem, proszę państwa, tego zadymiarza, nie wiem, jak się to wymawia.
Byron.
No.
Myślałeś, że Byron? <laughs>
Byron.
Byron, łowca nagród.
Byron.
Byron. Mam 5 kredytów, lecimy.
Nie.
Serce, serce, sprawka knajka.
Widzowie go dzisiaj odkleja.
A i w ogóle to odkryłem coś w aktualnościach i jak tam wejdziesz w filmy, to tam są na przykład filmy Damiana. W Benny Gaming jakiś. Nie znam go tak szczerze.
Może za kilka lat i ty tam będziesz.
<laughs> Tak.
Chociaż tego nie widzę, ale...
No ja też. Ej, to był skin do Miko w tym ekranie początkowym?
Mhm.
Ale fajny, tak szczerze. Tak szczerze nie lubię grać Miko, ale tym skinem bym zagrał.
Nie zmieniłem na kruka. Ja walę.
Ale on też zatruwa. O, dwa bombiarze. Jeden.
Dobra. O!
Hank, uciekaj, uciek.
Hank. A. Dobił mnie ten drugi Lary, Larwi, no nie wiem, z pleców ważne.
Lowry. Lowrider.
Ghost Rider, ty. Chopie, bo wyciągam sobie czekoladę. Czekaj. Dasz chwilę?
Umiera! Powiedziałem umieraj zamiast umierasz?
<laughs>
A to sorry. Chciałem cię przeprosić. On bombiarz! O, Hank! Resp się. Jeden umarł.
Czekaj, nie ruszaj się, nie majdaj się. <laughs> Nie, bo cię nie trafię.
Yes!
Słyszeliście ten okrzyk godowy? Mam piękną ilość pucharków. 6, 1, 6, 9.
Dobra, według mnie możemy... Nie mam żadnych misji.
Zmieniam. Właśnie ja też nie.
Jutro wprowadzam.
Tak.
No, jutro. No to możemy sobie zagrać... Zadymę 5 na 5?
Wybierz zadymę.
Ale chyba na zadymie się nie opłaca mi brać kruka.
No mi Lorego, ale możemy srodzić. Dawaj.
Dobra, wezmę, spróbuję, wezmę kruka. Wezmę El Primo, co mi tam.
Krzesło mi pękło!
Widzowie, jak usłyszycie, że głośne boom i montażysta wyświetli przerwę techniczną, to oznacza, że Wektor się wybombił na krześle.
<laughs> Ja teraz nie mogę się, kurde, się sylać. Pomocy.
Hej, beka będzie jak na serio ci to krzesło strzeli.
Wiesz, że mi już popsuło się. Teraz tylko strzelić.
Widzowie, fun fact. Ja ogólnie gram w CS-a. I ostatnio jak strzeliłem heada jakiemuś gościowi z AWP, no scope'em, to się bujnąłem fotelem do tyłu i pękła mi jakaś śrubka.
<laughs> A mi teraz się...
I
Patrz, mam śrubkę, nie? Śrubka mi nic nie da. Patrz, mam zawias, nie?
selece, selece, El Primo, El Primo.
<laughs> Strzelaj. I ogólnie, nie? Taka jakby deska, takie coś do podtrzymywania i tam śrubę miałem wkręconą. O, Sigma. I tam śrubę miałem podkręconą, nie? I ogólnie wywalone w tą śrubę, nie? Patrzcie. Słuchajcie to. Do tego, wejdźmy do lobby. Patrz. Do tego to w takim miejscu pękło, że śruba gówno dała. I star drop. Jezu! Już myślałem, że się prawie wybombiłem.
Wektor prawie pobrałem, wiesz co.
A, bo ogólnie chcemy wam robić inny content niż tylko Brawl Stars i...
No i się Wektor się stara. Tak.
Czekaj! Muszę krzesło naprawić. No i biorę taśmę, czekaj.
Nie! Nie klej na taśmę! Kropelkę weź! Co kropelka sklei, sklei, żadna siła nie rozklei.
<laughs>
Wow, pali mnie, pali mnie, pali mnie!
Sorry, widzowie, za niego.
I to ogólnie to jest dlatego, bo mam gorączkę i jak mam gorączkę, to mnie odkleja.
Bo lecę.
Cicho siedź, cicho siedź, bo się zacznę się...
Nic tego nie mówimy, bo jak to mówimy jeden raz, to mówimy to ciągle.
Dobra, lecę! El Primo! Leci! O.
W klapkach Nike'a?
Ta, dosłownie. I się wywaliłem od koletki.
Życie jak bajka, lecę w klapkach Nike'a.
Larry! Bije się z nim. Chlas, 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 chlas. A! A!
Ja jestem narodowym bombia.
Dobra, uciekam. <laughs> Narodowy bobia!
<laughs> Lubię bombardować ludzi.
Ponieważ jestem
Tak samo jak Barley mnie.
No właśnie mnie ten Barley tak denerwuje, bo mnie zbombardował z 8 razy już.
Wal go, ładnie, ładnie.
Strzelec El Primo.
Umieram, chciałbym powiedzieć.
Ten Larry załatwił mojego El Primo na 2 hity. Co się dzieje?
Larry czy Lowry?
No ten z pompą.
Czyli nie ten?
Nie ten.
No to Lowry chyba. Lowrider.
Palecę. El Primo, El Primo.
Gdzie mam piłkę?
Nie wiem, ale wiem, że załatwiłem 5 typa.
Już wiesz.
Nie wiem, ale wiedziałem, że załatwiłem 5 typa. Znaczy 4 typa, bo piąty nam strzelił gola. Chłopaki, ja się bawię wyśmienicie.
Tak.
Hop, pomocy, on mnie goni, on mnie goni.
O, obroniłem! Obroniłem! O! Chcę życia.
Wiecie na ten, co Roldeus nam uratował życie?
Cordelius.
Mhm. Bo on przeniósł ten tarę na arenę, tą taką, wiesz.
A wiesz, że to ja najpierw nas uratowałem?
Podaj, podaj, podaj! Nie podawaj! Umie. <laughs>
<laughs> No sorry, ryk godowy.
Tak z nim jest, widzowie, tak z 5 razy dziennie. I słuchajcie, gramy sobie w CS-a i Wektor zaczyna nagle wydawać okrzyki gotowe.
Dawaj
Także czasami z nim jest ciężko. W co?
kandydatów dnia.
Starczy. Dobra, dajesz gorącą strefę. Ej, ale ten Larry cały powinien być git na gorącą strefę.
Czekaj, muszę sprawdzić, w jakim stopniu mi się krzesło rozwaliło. Bo teraz jeszcze bardziej stęka. Wezmę sobie taśmę.
Cicho siedź. A i w ogóle trafiłem jakiegoś skina do Barleya dzisiaj. Z legendarnego Star Dropa.
O kurde.
Zakładamy skina. Takiego se trafiłem, pa, pa, pa.
Czerwony?
Ta.
Współczuję.
Też mi się nie podoba. Nie chciałem, ja w ogóle nie lubię grać Barleyem, dlatego mnie to trochę bolało. O, pobrało się.
Jak coś, to odpalę. Tylko że jak
Ej, bije mnie!
A, bo my gramy już. A ja sobie robię.
Ej, pękło.
Co jest? Czemu ten Edgar tak popierdziela? Chłopaki, bo ja mam problem życiowy.
No bo on nie dość, że jest szybki, to jeszcze tutaj masz speedhacki.
Wektor, pomocy!
Ej, nie mogę znaleźć myszki.
Wektor? Słuchaj.
Przejmujemy YouTube!
To działa tak, jak myślałem, że działa.
Lori, idę się nawalać.
To tak działa, jak myślałem, że działa. To tak działa, jak myślałem, że działa.
Jak? Pomożesz mi może?
Można grać. Można grać. To, co myśleliśmy. Nie trzeba tego...
Pomożesz, ale pomożesz.
Nie trzeba wydawać
O, oła!
O. Nie trzeba płacić 304 złotych.
Pomożesz mi może?
No gościu, ja przejmuję tu gorącą strefę na samej górze. No co ty chcesz?
A na samej górze to właśnie każdy teraz leży.
Dobra, przejmuję teraz. Na samym dole teraz przejmuję.
Ciepak wybujany. Dobra, dawaj jednak duo.
Ej, pobieraj to.
Dawaj duo.
Wiesz co. Pobieraj. Please.
Dawaj duo.
No tak, już biorę było.
O, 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 o. Psujesz Marzena.
A, musimy grać.
Brawl Sound. Co musimy?
Musimy grać normalne, bo tam są solo same. A, weź. Wektor.
Duo! Normal.
No. No wiem, wiem.
Dałeś już? O. Dawaj gotowość. Nie wiem, co ty robisz. Co brat? Dajesz czy nie?
Już, już.
Bodajże, bodaj, bodaj, bo.
Sorry, sorry. Lag mózgu dostałem.
Boże, dojrze, bo. Co? Co?
Co?
Co?
Co? Co?
Krzesło mi się popsuło. Idziemy do zbitej szybki. <laughs>
Ej, bo ostatnio widziałem reklamę zbitej szybki, że oni wiedzą wszystko, co dolega naszym telefonom, nawet nie musimy mówić. Czyli jakbym zalał sobie telefon, I na przykład zepsuł baterię.
Jakby telefon miał gorączkę, to oni go uratują?
Nie wiem.
Bombiarz versus bombiarz. Starcie bogów.
Mój telefon ma aktualnie ten.
Umarł.
Czekaj, bo ja się strzelam aktualnie z tym. Z bólem.
Gorączkę. Aktualnie ma twój telefon gorączkę.
1 na 1. No.
Umarł.
O, bombiarz!
Ból z bólem.
Bombiarz! Gościu! A, aha. Weź wywalaj. Dobra, leży. Co kropelka sklei, sklei, że... O, o.
Ten ojciec nie rozklei.
Co ty robisz przy tej strefie? Ty ryzykancie wojenny, ty.
Teraz mi się niewygodnie siedzi na krześle.
Co? Czemu?
No bo mi się krzesło rozwaliło, no. To jest!
Szybko, szybko, jedziemy go, jedziemy go. Mamy plecy. Leżę. Wredny bombiarz.
Stój! Pomóż!
Bot cię zabił.
No,
Ja się wywaliłem od własnego cienia, to się nie odzywam.
<laughs> Rzadki!
Wybierz mi zadymiarza, wybierz mi zadymiarza.
Uuu. Rzadki! Uuu.
Wybierz mi zadymiarza, uuu.
Rzadki! Uuu. Uuu.
PV.
PvP?
<laughs> PV na Discordzie.
Dobra, wybieraj kuka. Wybieraj kuka.
Kuka? Kuka? Kuka?
Tak.
Biorę kuka. Ej, gościu, powiedziałbym coś, ale to jest bardzo złe, więc nie powiem. Co kropelka, sklej, sklej, żadna siła, nie los, sklej.
Ruszaj się.
O, już, sorry.
Sorry, widzę, że mnie tak głośno słyszycie, ale mam taki głośno mikrofon ustawiony, a nie wiem, jak go dobrze usłyszeć, znaczy ustawić, bo tak to byście mnie w ogóle nie słyszeli.
No właśnie, widzowie, no, tak średnio teraz, no.
Jak to druga buchnięta bombiarka go nie zabiła? Sorry. No idź na tą MZ-kę, bro!
Ja się boję.
Brok to stan umysłu.
Dostał, dostał, dostał. Chodź tu, Brok. Dobra, Brok leży.
Ja też.
Nie, ty żyjesz. Twój bot zabił.
Jestem za duży Simba, żeby umierać.
Uciekaj. Uciekaj.
Mogę dziś umierać. Dobra, nie, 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 bo mnie
<laughs> Możesz dzisiaj umierać? Ta? Ty właśnie typa zabiłeś, a ty...
O, zabiję go. Bo ja mam ten jad.
Ja sobie zmienię na pompę.
<laughs> Ja mam jad. <laughs>
Jabłko.
O siema, Alfie, nagrywamy odcinek aktualnie, więc widzowie pozdrówcie Alfiego, znaczy nie, co ja gadam, Alfie pozdrawia was, a nie wy go.
Pozdrawiam. O.
Ej, ogólnie
Ogólnie to lecę na Dynamike'a. Wywalił się.
krzesło mi pękło.
No.
<laughs> No.
Przed chwilą.
Tak. Zobaczysz, jak wleci na kanał, to nie widzowie. Jest! Czekaj, muszę krzesło sobie załączyć.
Ale na kropelkę, wiesz.
Teraz to bez niczego. Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Siema.
Siema, siema.